Dzień dobry. Dzień dobry, droga kobieto. Dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o takim zjawisku, o takiej sytuacji, które ja na moje potrzeby nazywam pralką w głowie i co z tym zrobić. Na pewno znasz takie sytuacje, kiedy myśli w Twojej głowie po prostu pędzą. I mówię o takim natłoku myśli i o takiej galopadzie myśli, kiedy one po prostu kręcą się jak w kołowrotku i po prostu masz wrażenie, że coraz szybciej, coraz więcej, coraz więcej, coraz czarniejsze scenariusze. Najczęściej to jest wtedy, kiedy czymś się martwisz na zapas, albo kiedy czymś się bardzo stresujesz, albo kiedy czegoś się obawiasz. Co się stanie jeśli? Co się stanie, jeśli to się wydarzy? Jeśli to się wydarzy? Co jeśli ona tak powie? A co jeśli on tak pomyśli? A co jeżeli wydarzy się taki scenariusz? A jeżeli się wydarzy taki scenariusz? Twoja głowa produkuje kolejne czarne scenariusze, kolejne takie natrętne myśli i każda z tych myśli w jakiś sposób cię przestrasza, albo wpędza cię w poczucie winy, że coś zrobiłaś nie tak, albo uruchamia, bo często też to dotyczy tej sytuacji, kiedy same sobie wymyślamy od najgorszych i my kobiety mamy do tego tendencję i wpędza cię w poczucie takie niefajne poczucie, że nie jesteś wystarczająco dobra. Zawsze wtedy, kiedy mówię o tej sytuacji, kiedy masz właśnie takie pędzące myśli, te myśli czasem ci nie dają zasnąć wieczorem, a czasem cię budzą w nocy, jeżeli już jest naprawdę apogeum. Czasem nie jesteś w stanie normalnie funkcjonować w ciągu dnia i skupić się na czymkolwiek, bo w tyle głowy cały czas tam ci galopuje. I któregoś razu mój partner wrócił do domu i on mnie zapytał, mówi, a co masz taką pralkę w głowie? I bardzo mi się spodobało to określenie i od tej pory to określenie już jest u nas. Ale ono też pokazuje pierwszy ważny krok, jaki możesz zrobić. Pralka w głowie dokładnie oddaje to, co się wtedy w tej głowie dzieje. Rzeczywiście to wszystko miesza się tak. Rzeczywiście to żadnego porządku nie zrobi, to nie poukłada tych myśli. Jak wyciągasz rzeczy z pralki, to one raczej są pogniecione i raczej nie są poukładane w kosteczkę. To niczego nie porządkuje. To po prostu jest takie mielenie. I więc to określenie bardzo mi spasowało o tej pralce w głowie, ale to też pokazuje pierwszą rzecz, którą warto w takiej sytuacji zrobić. Pierwsza rzecz i najważniejsza, nie tylko w tej sytuacji, to uświadomić sobie to. Uświadomić sobie te myśli.
Być w stanie trochę w roli takiego obserwatora swoich myśli zauważyć, ojejku, przecież w kółko mielę to samo, w kółko przewija mi się ta sama myśl. Bardzo często to jest ta sama myśl, dokładnie ten sam tekst, który ci się przewija. Albo z różnych stron tylko dokładam coraz czarniejsze scenariusze. Uświadomić to sobie. Jeżeli mamy kogoś z boku na tyle wrażliwego i na tyle mądrego, kto nam w najtrudniejszym momencie to pokaże, że tak robimy, no to fantastycznie, ale bardzo często po prostu sami to wyłapujemy, jeżeli potrafimy. Druga rzecz, którą możesz zrobić, i to też jest z mojego doświadczenia, to możesz, to jest taki sposób, który wyczytałam w książce Christiane Northrup, to jest bardzo mądra kobieta i często ją polecam. To jest tak zwane pudełko Boga. Możesz je nazwać pudełkiem siły wyższej, wszechświata, źródła, energii, cokolwiek tobie w duszy gra i cokolwiek ci najbardziej pasuje. Polega ten sposób na tym, że kiedy już wyłapiesz tą swoją myśl, wyłapiesz to, że martwisz się na zapas, to bierzesz kartkę papieru i zapisujesz to swoje zmartwienie. Zapisujesz to, co cię akurat gnębi. Ja dla siebie, ale możesz zdecydować jak chcesz, robiłam jeszcze tak, że podkreślałam to bardzo wyraźną, grubą kreską. Tak jakby przedzielałam kartkę i pod spodem pisałam, jaka jest też moja prośba do siły wyższej w związku z tym zmartwieniem. Taki prosty przykład, kiedy mój kot był chory, to moim zmartwieniem było właśnie to, że go coś boli, że cierpi, że nie możemy mu pomóc. I moją prośbą było, żeby przestał cierpieć i żeby najlepiej wyzdrowiał. I co dalej? Ja jeszcze tą kartkę składałam na pół i tak zaklejałam, żeby to była tylko taka moja tajemnica z siłą wyższą i niekoniecznie ktokolwiek musi do niej zaglądać. I tą kartkę musisz mieć przygotowane specjalne pudełko, wybierz jakie chcesz, jakie wolisz. Pudełko, na którym możesz nawet, może być bardzo ładne, możesz na nim nawet umieścić napis, że to jest pudełko dla Boga, czy dla siły wyższej, czy dla wszechświata, czy dla źródła. I po prostu schowaj to swoje zmartwienie do tego pudełka, powierz je tej sile wyższej i już się tym nie zajmuj. I nawet kiedy twój umysł będzie próbował do tego wracać, zawsze możesz powiedzieć: nie, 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 ja już to oddałam. To już nie jest w mojej instancji, to już nie ja się tym zajmuję. Tym zajmuje się już ktoś inny, tym zajmuje się siła wyższa. I to jest może banalne ćwiczenie, ale uwierz mi, że kiedy konsekwentnie będziesz je stosować przez jakiś czas, to ono naprawdę zatrzymuje to wieczne zamartwianie się na zapas, zatrzymuje galopadę myśli I ja mogę powiedzieć o tym, że ja po kilku miesiącach konsekwentnie stosowania tej metody z pudełkiem, absolutnie banalnej, ale po kilku miesiącach stosowania metody z pudełkiem ja nadal mam moje pudełko, tylko ono już stoi puste. Ja już od dłuższego czasu nie potrzebuję nic do niego wkładać. Ja już nie potrzebuję, nie mam już takich natrętnych myśli i nie łapię się na martwieniu się na zapas. Owszem, zdarzają się sytuacje, kiedy losowe, kiedy coś się dzieje, choroba, jakaś trudna sytuacja w rodzinie, z którą ja nie mogę sobie poradzić i wtedy oczywiście nadal, dlatego pudełko nadal stoi i mogę z tego skorzystać. Więc to jest druga rzecz, o której warto wiedzieć. I trzecia rzecz, która w zasadzie pomaga i w pierwszym, i w drugim, i pomaga też w szerszym zakresie, to jest nauczyć się cicho medytować. I cicha medytacja to jest ta medytacja, która polega na tym, że ty jesteś ze swoim oddechem. I tak naprawdę ona pomaga ci obserwować swoje myśli, pomaga ci być świadomą tego, co się dzieje w twojej głowie. Dlatego mówię, że pomaga i w tym uświadomieniu sobie, że tak ci się w głowie pralka włączyła właśnie, i pomaga w wyłapaniu tej jednej myśli, która jest taka dominująca i którą warto byłoby komuś innemu powierzyć. I trzecia rzecz jest taka, że medytacja pomaga ci też pozostać w tu i teraz i uspokoić się w tym wszystkim. Dlatego ja tak mocno namawiam do medytacji. Prawda jest taka, że kiedy chociaż trochę nauczysz się medytować, mówię w tej chwili o cichej medytacji, bo są różne rodzaje, kiedy chociaż trochę nauczysz się medytować, to tak naprawdę możesz korzystać z tej techniki, nawet siedząc w pracy przy biurku i spróbować po prostu skupić się na kilku oddechach i współpracownicy mogą w ogóle nie wiedzieć, że to jest dla ciebie właśnie ten moment zatrzymania się, pooddychania, trochę uspokojenia myśli albo emocji. Więc medytacja to jest to, do czego Cię namawiam. No i oczywiście zapraszam do kursu medytacji dla początkujących, w którym właśnie przez 21 dni będę krok po kroku tłumaczyła Ci, jeżeli zdecydujesz, będę tłumaczyła i krok po kroku prowadziła, jak zacząć, tak od takiego zera zupełnego, jak sobie poradzić z różnymi rzeczami, na co zwrócić uwagę, po to, żeby weszło Ci to w nawyk i żebyś właśnie, to trochę tak jak z medytacją, to jest trochę tak jak z umyciem zębów rano. To jest kwestia troszeczkę, po pierwsze, uspokojenia siebie w środku, emocji, umysłu, po drugie też trenowania umysłu. Więc jest to tak jak umycie zębów rano albo porcja porannej gimnastyki. Warto spróbować.
Zapraszam na kurs. Jeżeli jesteś zainteresowana, to wrzucam tutaj link do kursu. A jeżeli nie chcesz jeszcze próbować medytacji, to spróbuj tych dwóch pierwszych sposobów, o których mówiłam. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.